Chciałem podłączyć telefon, ale zapomniałem, że ty masz telefon, więc ogólnie...
Że po dwóch fuck-upach nagrywania
W dwóch fuck-upach, tak. Prawdopodobnie dysk jest nieprzygotowany do nagrywania, więc trzeba będzie przeczytać, co trzeba zrobić. Bo dysk wyciągnąłem z szuflady i tyle polegało na przygotowaniu dysku do nagrywania z telefonu. I dysk jest przygotowany też pod Maca, więc to też może być ewentualnym problemem, chociaż telefon jest macowy. No, także dzisiaj robimy roleczkę. Robimy roleczkę dla Cupry.
no ona nie będzie czekać.
Tak, z rozwiniętym dywanem i... Ty patrz, tam samochód pchają. Wjeżdżamy pod Cuprę. Prawdopodobnie będziemy musieli stąd auto zabrać, bo być może jak będziemy kręcić tutaj, to będzie to nieciekawie wyglądać, nasze auto. Ale to się ogarnie, co nie?
Dobra, ja tu trzymam, a ty rób tam.
Co tam?
No i co robisz?
Usprzężam się. Ale dobra, jest gazowana taka. Czuć, że ze źródła.
Wszyscy dziewczyny, pchajcie! Fajnie. Koncepcja jest taka, że wy sobie oglądacie auta, chcecie coś kupić, a ona chce to, a ty to. <laughs> I wy się kłócicie. Musicie stać w takiej odległości, <laughs> żebyście nie dostali klapą.
Ale nie, mi się w ogóle nie podoba ten samochód.
Jakie to jest cudowne.
Okropne.
No zobacz. Bądź ze mną, mama. O! A tak się starałem.
Wiesz dlaczego? Trzeba przytrzymać.
Tak! Teraz już mi nie będzie. Moja kochana!
I ogólnie to wygląda tak.
O, tu jeszcze jeden tam. Jeden się chyba zahaczył.
No dobrze to wygląda. I tu powinna się zmienić scena na tą.
Zmieni się scena na tamtą. Ja sobie tutaj mam ujęcie, które widzisz, o się coś tam dzieje, tak?
Tak. Mhm.
Ona się do niego podchodzi i tutaj zrobimy teraz już kadr tamten, nie? Że ja przejdę. Kamera, akcja! Ja pierdzielę, ty, jak w kinie.
Naprawdę? Dla ciebie. Nasze? Nasze! Dla naszej.
Zmęczyłem się i spociłem sobie paszkę już.